Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam miksik, dwa razy owocową eksplozję i dwa razy szczęśliwe linie. Wkład dzisiejszego odcinka 12 zł. Troszeczkę już nadrapałam, żeby to nie trwało wieki. I zaczynamy od szczęśliwych linii. Słoń i słońce. Zdrapeczka z numerkiem 100. Truskawka klucz. Dzwon sakwa. O, mamy linię, super. Na pewno zwrocik będzie. Ale super, bo nie będzie. Pusty odcinek. Dzwon sakwa. Nie widzę więcej. Śliwka trefl. Mamy trefl. Pik i jabłko. Pik i jabłko. Jabłka nie mamy, czyli ta jedna linia. 3 złote. DDD kontrolny. Pewnie się zgadza. To teraz owocowa eksplozja. 68 numerek. I szukamy truskawki i arbuza. Kiwi i kokos.
I ostatnie dwa. Melon i karambo. O, jest kolejna linia, super. Melon. I tutaj jeszcze jedna. Dobra, mamy dwie linie, fajnie. I sprawdzamy. 3 złote, a pod drugą 3 złote, czyli 6 złotych. Kontrolne A, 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 A. Pewnie się zgadza. Teraz szczęśliwe linie z numerkiem pierwszym. I szukamy banan i kwiat. Banan. Kwiata nie widzę. Wiśnie i tęcza. Wiśnie, wiśnie. Diament podkowa. Podkowy nie widzę. Tu jeszcze banan. Winogrono pik. I ostatnie dwa. Kości i gruszka. Kości. O, biedroneczka super by dała. 3 linie od razu. Kości i gruszka. Gruszka. No i wychodzi na to, że puste i A. Tak jest. I owocowa, ostatnia. Numerek 60 i szukamy. Figa i pomarańcza. Mamy figę.
I pomarańcza tutaj. To jeszcze figa. Ok. Kolejne dwa. Winogrono, wiśnie. Mamy wiśnie tutaj. I winogrono. To jeszcze wiśnie. I ostatnie dwa. Arbuz i cytryna. Mamy arbuza, cytrynka, arbuz, jeszcze cytrynka. No i wychodzi na to, że również jest pusta. PN, tak jest. Czyli w dzisiejszym odcineczku na wkład 12 zł mamy zwrotu w owocowej 6 zł i w szczęśliwych liniach 3 zł, czyli 9 zł. Nie jest tak źle. Dziękuję ślicznie Wam za oglądanie. Do zobaczenia. Pa!